Dlaczego język myśli i gramatyka muszą być wrodzone? Skupmy się na argumencie Fodora, bo to jest tak naprawdę klucz wszystkiego. On ma dwie przesłanki, z których wynika konkluzja, która ma prowadzić do tego, że jednak trudno będzie Państwu tak łatwo to odrzucić. Twierdzenie mianowicie, że macie wrodzone pojęcie gaźnika. Pierwsza przesłanka. Nabywanie języka polega na tworzeniu hipotez przez dziecko. Druga przesłanka. Hipotezy można tworzyć tylko w języku. Z czego wynika? A zatem dziecko musi mieć język myśli, zanim opanuje język naturalny. Język myśli musi zawierać pierwotne, wrodzone terminy. Popatrzmy, dlaczego tak jest. Pierwsza rzecz, którą powiada w 1975 roku Fodor, jest taka, że nikt nie ma innego pomysłu, jak dzieci nabywają język naturalny, niż powiedzenie, że język naturalny zawiera pewne terminy. Te terminy, czy słowa, wyrażenia, którym dziecko musi przyporządkować pewne sensy. Żeby to zrobić, dziecko tworzy hipotezy, co znaczy dany wyraz. A jeśli tworzy hipotezy, to te hipotezy potem sprawdza, patrząc, jak można używać jakiegoś słowa, używając go czasami nadmiernie, czasami zbyt skąpo, myląc zakresy tych pojęć i tak dalej. Więc testuję trochę te hipotezy w swoim zachowaniu oraz obserwuję zachowanie językowe innych osób. Hipotezy jednak dziecko może stawiać wyłącznie w języku. Jednak nie może używać języka przecież naturalnego, którego się dopiero ma uczyć. Więc uczenie byłoby niemożliwe, gdyby ten język naturalny był tym ośrodkiem, w którym tworzy się hipotezy, stawia się hipotezy dotyczące znaczenia języka naturalnego. Bo po prostu język naturalny, który opanowuje dziecko na samym początku, może być bardzo ubogi. No, w jaki sposób możemy postawić hipotezę na temat znaczenia pewnych terminów, zwłaszcza takich funkcyjnych w języku typu słówka jeszcze albo tak, kiedy dysponuje się słówkami mama, tata i nie. To mój syn takimi dysponuje słówkami, no i co? Jak on ma postawić hipotezę, co oznacza słowo tak? Do tego się nie da wyrazić w tych terminach. Co to znaczy? To znaczy, że musi mieć jakiś wrodzony język wcześniej, zanim może w ogóle nauczyć się języka naturalnego. Dlatego właśnie istnieje wrodzony język, że my się uczymy, że dzieci opanowują w końcu język naturalny, a żeby opanować język naturalny, to muszą mieć już wrodzony język, który tak naprawdę ma jakiś sens, w którym można stawiać hipotezy. A żeby te hipotezy były sensowne, ten język musi zawierać wrodzone, pierwotne terminy, w których można wyrazić odpowiednio bogate hipotezy dotyczące przynajmniej elementarnego słownictwa. Może nie złożone terminy, które są kompozycyjne, ale na pewno tych elementarnych. I ten argument tak naprawdę opiera się na przede wszystkim przesłance numer 1, że mianowicie uczenie polega na stawianiu hipotez. Nabywanie języka polega na stawianiu hipotez. Jeśli ta przesłanka jest fałszywa, a Fodor powiada, ale nie ma żadnej alternatywy, no jak to ma inaczej przebiegać? Przecież to jest czynność poznawcza.
No to jeśli nie ma żadnej alternatywy, jeśli nie ma żadnej konkurencji wobec tego podejścia, no to język myśli jest bezkonkurencyjną propozycją. I to, co twierdzi w 1975 roku Fodor, jest dlatego tak oburzające dla bardzo wielu psychologów i filozofów, że on mówi im: wy jeszcze nie wiecie, ale wy musicie zaakceptować teorię języka myśli. Ona nie jest hipotezą dowolną, spekulatywną. Ona jest dziwna, ona jest absurdalna, ta teoria jest dziwaczna. To prawda, ja się z tym zgadzam, ona jest nie do przyjęcia, ona jest nieintuicyjna, zupełnie nam nie odpowiada, ale nie ma żadnej innej. No bez tego po prostu się nie da iść dalej. Mówiąc krótko, Fodor doskonale wie, że to jest dziwne, żeby myśleć, że pojęcie gaźnik jest wrodzone. Ale mówi, że po prostu się inaczej tych procesów nie da opisać. Tak działa nasza maszyneria dotycząca nabywania języka naturalnego. I to jest absolutnie jasne, że wszystkie dzieci normalnie są w stanie opanować nabywanie języka. Oczywiście mogą zdarzyć się jakieś powody, które uniemożliwią nabycie języka, na przykład dziecko może być głuche i to może jakoś zakłócić te rzeczy, ale pomijając te wszystkie rozmaite zakłócenia, które tak naprawdę nie są kluczowe, ponieważ dziecko głuche może przecież nauczyć się języka migowego, to pomijając rozmaitego rodzaju trudności, to właściwie wszystkie dzieci są w stanie to zrobić. To nie jest fakt podważalny. Stąd tak trudno odrzucić argument Fodora. Żeby to odrzucić, trzeba mieć inny pomysł, który możemy zastąpić przesłankę 1 i ona nie może być po prostu w takim postaci. Dopóki nie mamy jakiegoś innego pomysłu, dopóty nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Państwo teraz mogą oczekiwać, że zaraz powiem i napięcie wzrasta, ale ono zostanie w jakiś sposób zmniejszone. Zaraz będzie szczęśliwe zakończenie, zaraz się dowiemy, jaka jest konkurencyjna propozycja. Chciałbym je znać. Są jakieś wskazówki na ten temat, ale nie dam Państwu niestety satysfakcji, sam sobie nie daję satysfakcji. Argument Fodora pozostaje moim zdaniem trudny, jeśli się go nie chce przyjąć, a pozostaje gorzką pigułką dla wszystkich przeciwników języka myśli. Ta wizja Fodora wywodzi się z refleksji nad teorią Chomskiego. Otóż Noam Chomsky twierdzi, że gramatyka uniwersalna jest wrodzona, ale niedostępna w introspekcji. Stąd mamy amodalne symbole. To nie jest coś, na temat czego możemy łatwo snuć jakieś refleksje, po prostu przyglądając się, jak wygląda ta gramatyka. My nie wiemy, jaka jest ta wrodzona gramatyka uniwersalna. A kompetencja językowa jest najważniejsza w badaniach, stąd mamy akcent położony na obliczeniowo-formalny, a nie neuronalny poziom wyrazu teorii. Noam Chomsky, wybitny lingwista, którego Państwo już troszeczkę poznali na pierwszym wykładzie, kiedy mówiłem o rewolucji poznawczej, który skończył 92 lata wczoraj i nadal się dobrze miewa, zaproponował bardzo wpływowy argument na rzecz wrodzoności gramatyki uniwersalnej. Zaraz zobaczymy, jak on przebiega i zobaczcie Państwo pewne podobieństwo. Otóż to jest tak zwany argument z ubóstwa bodźca. Według Chomskiego dziecko nigdy nie ma wystarczająco dużo bodźców językowych, przykładów pozytywnych i negatywnych, a jednak opanowuje gramatykę. Z czego wynika, że gramatyka uniwersalna musi być wrodzona? Ja Państwu chciałbym zaznaczyć, że empiryści czy neoempiryści zwolennicy ucieleśnienia, psychologowie ekologiczni negują tę tezę, zwłaszcza negują przesłankę numer 1, czyli to, że dziecko nie ma wystarczająco dużo bodźców językowych. Oni twierdzą, że bardzo dużo tak naprawdę dziecko styka się z językiem i że to jest niedocenione przez Chomskiego źródło informacji, które dziecko ma podczas swojego życia. Więc tak naprawdę tutaj spór o fakty. Różnica między tym argumentem z ubóstwa bodźca a argumentem Fodora jest zasadnicza. Zasadnicza jest o tyle, że nabywanie języka przez dziecko, które ma polegać na tworzeniu hipotez, jest czymś, co Fodor uznaje za przesłankę teoretyczną. To nie jest coś, co można empirycznie łatwo sfalsyfikować, mówiąc, policzyć liczbę wystąpień pewnych konstrukcji, na przykład gramatycznych, w otoczeniu dziecka. To jest przesłanka teoretyczna, o tyle tam się różni. Teoria lingwistyczna u Chomskiego z kolei ma opierać się na intuicjach gramatyczności użytkowników, tak jak już Państwu mówiłem, rekonstruuje się przede wszystkim kompetencje. Ta kompetencja czasami jest rozumiana psychologicznie realistycznie, to znaczy mówi się, że to są zdolności psychologiczne. Czasami Chomsky zmienia zdanie i twierdzi, że to należy myśleć o tych czysto lingwistycznie, jak to psychologia traktuje czy nie, to nie jest ważne. W różnych etapach rozwoju swojej teorii Chomsky inaczej to ujmuje. Ja nie będę się skupiał na tych różnicach, one są na tym wstępnym etapie dla Państwa zupełnie nieistotne. Z kolei wykonanie czy realizacja tych procesów to jest coś, co jest mniej istotne z punktu widzenia przynajmniej uprawiania lingwistyki.